Jeżeli zastanawiasz się, czy masz rozejście kresy białej, pokażę Ci teraz jeden prosty test, który pozwoli Ci to sprawdzić. Oczywiście najczęściej rozejście kresy białej dotyczy kobiet po ciąży. Zaczynamy w tej pozycji, czyli w leżeniu na plecach i unosimy nieco głowę, tak żeby napiąć mięśnie brzucha. Palpujemy sobie tutaj w okolicy mięśni, od góry do dołu, do pępka, utrzymując cały czas napięcie. Jeżeli masz rozejście kresy białej, mięśnie brzucha, mięśnie proste brzucha oddalają się od siebie. Pokażę Wam teraz jedno proste ćwiczenie na wzmocnienie mięśni brzucha i kresy białej. Do tego ćwiczenia będziemy potrzebowali takiej piłeczki, niedużej, lub zwiniętego ręcznika albo koca, który będziemy mogli włożyć między kolana. Kładziemy się na plecy, ręce układamy wzdłuż tułowia i zaczynając od ruchu zawinięcia miednicy, ściskamy kolanami piłeczkę i podnosimy do góry. Wracamy. I znowu zawijamy miednicę, ściskamy, robimy wdech i wydech góra. Wykonaj to ćwiczenie 15-20 razy w dwóch, trzech seriach. Najważniejsza jest systematyczność. Daj znać w komentarzu, czy ten test sprawdził się u Ciebie.